Halo, halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Kroks, a to jest kolejny odcinek z Sim Newsów, właśnie z Microsoft Flight Simulator 2020 związanych. Dzisiaj takie Sim Newsy bardziej, bardziej techniczne, bo posłuchamy sobie, jak brzmi BAe 146. Niektórych to zainteresuje, niektórych mniej. Ja jestem audiofilem, więc ja lubię bardzo, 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 bardzo mocno dźwięki, lubię, jak one brzmią dobrze. Często jak coś u mnie nie gra w dźwiękach, na streamach i tak dalej, to cierpię. A BAe 146 spowoduje, że nie będę cierpiał. Tutaj szybkie intro, proszę Państwa, i zaraz do Was wracam. Jedziemy z tym kroksem, koksem, przepraszam. Ok, proszę Państwa, Just Flight oczywiście firma, która bardzo mocno ostatnio nam narobiła smaka, no bo wypuszczają tego BAe 146 podobno 25 kwietnia. No jakby nie było, to jeszcze gdzieś tak tydzień i będziemy się, no może ponad tydzień, i będziemy się nim cieszyć. A Just Flight, proszę Państwa, zaskakuje mnie, bo ja sobie tak przeglądam YouTube'a, przeglądam, przeglądam i patrzę, wpadłem na ich filmik, gdzie oni puszczają, jak brzmią dźwięki tego samolotu, a brzmią... O Jezus, zaraz usłyszycie, jak brzmią dźwięki. Polecam się kilku rzeczom przyjrzeć, na przykład takim pierdółkom, jeszcze będę o tym wspominał na filmie, mam nadzieję, że będę sobie to zatrzymywał i będę z wami rozmawiał, jak na przykład generator brzmi, albo rozkładane schody i zamykanie drzwi do samolotu, albo lift spoilers, speed brakes, czy same pompy, czy na przykład APU. Zobaczcie sami. No to lecimy. Na początku usłyszycie, jak działa sam samolot w środku, na przykład baterie, jak działa APU i pompy. Słuchajcie tego. Mam wrażenie, że tutaj każdy podsystem ma swój osobny dźwięk, tutaj nie ma żadnych defaultów. I oczywiście APU, zaraz zobaczymy, jak brzmi z zewnątrz, w środku trochę słabiej, ale i się turbinka rozkręca. I gotowe. I doprowadzamy powietrze dla naszych pasażerów. Czuć, że żyje ten samolot. Ajajajajajajaj. Zobaczcie na ten generator.
Również handmade dźwięki. AC Pump. Te dźwięki w X-Plane brzmiały troszeczkę lepiej, mam wrażenie, ale tutaj również usłyszycie różnicę. Okej. Schody. <laughs> I drabinka. A teraz z zewnątrz, zobaczcie wewnątrz, co się dzieje wewnątrz. I słychać, jak drzwi się zamykają, wiecie, jak się zasysają praktycznie. Air brakes and lift spoilers. I tu się zatrzymam na chwileczkę, bo to jest bardzo ciekawe rozwiązanie, które jest w BAe 146. Mało samolotów na świecie w ogóle to posiada takie rozwiązanie. Ale warto na chwilę obok niego stanąć, bo zauważcie, że on z tyłu ma rozkładany taki jak hamulec aerodynamiczny. On nie ma takich typowych chyba rewersów, z tego co dobrze pamiętam. I z tego co czytałem, te silniki się nie rozkładają, to znaczy nie mają ciągu wstecznego. W związku z tym mają oczywiście speed brake'i na górze i taki tutaj hamulec aerodynamiczny z tyłu. On się zazwyczaj rozkłada nie na samej ziemi, jak wylądujecie, tylko on się rozkłada już 100-200 stóp przed przyziemieniem. Bardzo ciekawy wątek, ja też się zastanawiam, jak on będzie działał, ale posłuchajmy jeszcze raz, jak brzmią te dźwięki. Kozacko brzmią. <laughs> Lecimy dalej, zobaczmy, co oni tutaj jeszcze przygotowali. Klapy. Ale też trzeba przyznać, jak tekstury bardzo ładnie wyglądają. Że klapy się rozkładają, to wiecie, jak dźwięk brzmi, ale jak ładnie tekstury wyglądają, to też jest inny aspekt. No, całe to nitowanie, w ogóle ta grafika wygląda przekozacko, jakby tak spojrzeć na niego z bliska. Zwłaszcza, że te klapy strasznie nisko są rozkładane w tym samolocie. Brake fans. Chłodzenie hamulców to jest?
Announcementy. Ground call. Emergency call, cabin call i ground call. Każdy brzmiał inaczej.
Cabin crew, arm doors and cross-check.
I te, które zapowiadałem, czyli announcementy.
Cabin crew, please take your seats for takeoff.
Ok. Warning system. No i oczywiście testy wszystkiego. Można przetestować każdy silnik z osobna. Można przetestować dźwięk stola. Można przetestować speed warning i tak dalej, i tak dalej. No brzmi, przepraszam, że zatrzymałem, ale w ogóle brzmi to kozacko, posłuchajcie. I jest ten przycisk tam na górze i ten dźwięk jakby małego karabinku z drugiej wojny światowej albo z jakiegoś, nie wiem, helikopteru. Jest też takie drganie na wolancie, co jest bardzo fajnym testem i w ogóle fajnie to wygląda, że i połączyli te dwa systemy. No jeszcze tego w MFS 2020 nie widziałem. Ajajaj. Przyjemny dźwięk pokręteł. Zobaczcie, jakie to pokrętło ma taką lekką tutaj wajchę do tego, żeby można było kręcić szybciej. Dwoma palcami to chwytasz i kręcisz w koło. Zauważcie, że każdy z tych przycisków, które oni tutaj testują, ma inny dźwięk praktycznie. I te liczby, które tutaj przeskakują, wydają inne dźwięki. Mega. Flight Directors i uruchamianie silników. Okay. Ale tekstury ma ten samolot. Jezusie!
No i silnik się kręci. No, brzmi ślicznie. Z czterema silnikami. Okej, jestem ciekaw, czy w tym filmie jest też start tego samolotu, bo z tej perspektywy brzmi znakomicie, to nie mam żadnych wątpliwości.
Cabin crew, please take your seats for takeoff.
Poinformowana kabina.
Cabin is secure.
Światła lądowania. I do startu za chwileczkę będziemy gotowi. I rozkręcamy silniki. Jest moc.
Power set, flaps achieved.
Kolauty są, ojoj, fajnie. Okej. To bardzo miłe, bo brakuje tych call-outów w niektórych samolotach, aby samolot coś mówił w środku, tak?
80 knots, cross-checked.
80 knots cross-checked.
V1. Rotate.
I rotate.
V2.
O, nawet V2 jest call-out, proszę bardzo. No jest imersja w tym samolocie.
Positive rate of climb, gear up.
Proszę Państwa, BAe 146. Wybaczcie, że ja jeszcze najprawdopodobniej zrobię kilkanaście filmów o nim, bo nie wiem dlaczego, ale podoba mi się ten samolot. Nie wiem, coś w nim jest takiego, że czekam na niego niecierpliwie i może do premiery jeszcze z dwa filmy zastanawiające się nad tym, jak ten samolot funkcjonuje, powstaną, bo chętnie się jemu przyjrzę tak już profesjonalnie, skoro ma być to pierwszy samolot study level, czyli taki już wyższy poziom niż te, z którymi mieliśmy do czynienia do tej pory.
No to chyba warto się nim zainteresować. Proszę Państwa, bardzo dziękuję za ten odcinek. Taki dziwny, inny. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Dajcie znać na sam koniec, czy obejrzeliście do końca. Wymyślę jakieś hasło, nie wiem. Kroks za późno chodzi spać. Kroks za późno chodzi spać. Jak dacie to w komentarzu, to znaczy, że dotrwaliście do tego momentu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.